Słuchajcie! Małek ma H I V!
Co?
Gimnazjaliści Adam Kwiatkowski i Radek Borysiak są przekonani, że negatywny wynik badania na obecność wirusa H I V świadczy o chorobie. Nie wiedzą, że oznacza on brak przeciwciał wirusa, czyli że badana osoba nie jest zakażona.
I nie chcemy być zarażeni.
Co wy gadacie? Przecież to jakieś bzdury z tym H I V.
Ej, chłopaki, ale jesteście pewni, że on jest chory? Tym można się tak naprawdę zarazić?
No, róbcie co chcecie, ale ja się boję H I V.
No, ja też wolę nie ryzykować.
No, dokładnie. Ciekawe, czy będziesz taka mądra, jak nas wszystkich pozaraża.
Przepraszam. E, możesz zamknąć drzwi za mną? E, przepraszam za spóźnienie. Porozmawiamy sobie zatem. Spokój. Mm, zapomniałem dziennika. E, no to w takim razie zapiszecie e, swoje imiona i nazwiska na, na liście obecności na tej kartce.
Nie. Proszę zabrać kartkę. Dam swoją.
No dobrze. A można wiedzieć, co się z wami dzieje?
Nic.
Nic? Aha. Grzesiek! Możesz zawiesić mapę?
Nie.
Dlaczego? Może, w ogóle jak ty się do mnie odnosisz?
Przepraszam, no ale po prostu nie zawieszę tej mapy.
E, czy ty sobie życzysz może uwagi do dziennika?
Tak już wolę uwagę niż wieszać tę mapę.
Mhm. No jak sobie życzysz? Dostaniesz ją po lekcji.